Jak ja się to korwa znalazłem? Nie pamiętam tego za chuj, ja nazywam się, nie interesuje mnie jak się nazywam, lecz wiedz, że jestem posranym magiem. Z twojej dopy dowiedziałem się, że zgwałciłeś śniącego, który ze strachu otworzył portal i wessał się do czarnej dziury, potem bordel się zawalił i przygniotła cię sterta zużytych kondomów. Ze smrodu zdechłeś i leżałeś tak przez 50 lat. Dlaczego ja żyję? Powinienem teraz leżeć i wąchać kondomy od dołu. Nakładałem kondomy po kolei, żeby cię stamtąd wyciągnąć, a potem się zestrałem i tak odżyłeś. Lecz twoje kwiponek zabrały dziwki z bordelu obok, żeby wykorzystać go do reklamy proszku do prania, a proszek, który wypierze zbroję z magicznej rody, to dobra reklama jest. Ale pewnie jesteś ciekawy, jak masz na imię? Głowno mnie to obchodzi, ja mam na gaciach napisane moje imię, ale nigdy go nie poznałem, bo nigdy nie zdejmował. Co mam robić? Są dwa zasady. Po pierwsze robta co chce ta, a po drugie robta to co ja ci powiadam, ale przejdźmy do rzeczy. Masz zdobyć chipsy Innosa, potężny artefakt ze starożytności przechowywany w Nordmarze, żeby nie spleśniał. Dzięki niemu po zjedzeniu będzie można gadać ze smokami przez gado gado. Chipsy powinien mieć znany wśród gejów smakosz Lord Hoygen, ma on swoją chatkę po chatka w Khorinis. Jak się tam dostanę korwa mac? Coś o mieście powinien wiedzieć podrożny teletobiś, który siedzi na swojej pedalskiej ławce. Powinieneś wiedzieć o tym, że Khorinis to miasto gejów. Chrap, chrap, leżę ze jak pedzio. Okej, wstałem. Teraz idę zawalić tego drecha w piżamie, co nigdy nie zdejmuje gaci z dopy. O korwa, co ja taki śpiący dzisiaj jestem? Dobra, walnę cię w jaja, jeśli je na tobie znajdę, a masz pedale. O korwa, to ja ociekam jak baba. Korwa, ten gej mnie goni i chce bić swoim kotasem po mordzie. La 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 gogo power bezio. No, nareszcie od tego debila ociekłem, idę teraz do Khorinis po jakieś chipsy, które może, a co to za monstrum jest? A, korwa ty bestio włochata, a masz chlast chlast, gdzie ociekasz korwa? Stoj bestio, wracaj, honoto i walcz jak na bestię przystało, ciach i po tobie, jeszcze tylko se żarło wezmę. O, kotek Bory, kici kici miał miał, hej, on ma wściekliznę, a masz, zaraz zrobię ci koń z tyłka jak Bruce Lee, a tak, je piepi po ptokach twoich, a nie gryz kotko Bory, zaraz cię jebnę, wpis do ci, pist pist a, deklo, nie sejwowałem ostatnio gry, ożyje koda zara i po tobie będzie, w 8, i, a to ja zwiewam, o korwa, kocie, co cię tak ciagnie do pyty mojej? A, kotko rody nie goń mnie, o lol byle nie dowierzy, hej, czy ten kot mnie goni jeszcze?
Zatrzymał się choj jebany, to ja teraz go tak podobsko strzelę, że na tyłko nie osiądzie przez parę dobrych kocich lat. Czekaj typy to jedna, a masz, pyta ha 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 ha, i co teraz powiesz, kiedy straciłeś odbyta? Ach jaka słodka jest zemsta. Czy ta owca się pomnożyła, to już nawet owcze tropy się bzykaja? O korwa, a co to za jaskinia? Ciemno to jak w dopie omoryzna, a zimno jak w dopie o Eskimosa. O, jakiś dopek w kortce tłoczy na plety. Pomogę mo. Brozli styl, hej kolo, nie chowaj choja, przyda ci się, kim jesteś? Jestem korwa, nie interesuje mnie to za choj, dlaczego mi pomogłeś? A tak się nastawiałem, że już mi to zrobią i ostatni raz waliłem konia, jak to korwa mać, mieli mi choja obciąć, bo chciałem się wykastrować. Nazywasz się kastrat, prawda? To prawda, choć nie wiem czemu tak się nazywam nawet, przecież waliłem konia raz na 100 lat. Gdzie miasto? A za cho, dobra, nie będę mówić nic o chojo, bo tęsknić zaczynam, miasto jest parę chojów stąd. Of choj, no nie, tęsknię za moim cho, korwa, no do cho, no w cho, oho, korwa, czemu ciągle chojo chojo, ok, zajmijmy się chojami, znaczy wychlastami, wio, leziem na chojów, znaczy wychlastow, of choj, ten choj mnie zaraził, kowa, a tak, zara a, opowiem ci dowcip chojo, czym się różni teściowa od słońca? Niczym, na jedno i na drugie nie da się patrzeć. Ten dowcip był bez sensu jak lokata, no dobra, teraz idę se pierdnac, będę pierwszy, formuła bezi, go go go, och, ale mi się chce pierdzić korwa, zara takiego bąkala poszczę, że wszystko pójdzie w pizdo, i choj, pierd. HMMM, czy ta fasolka zjedzona o kolesia w piżamce aż tak bardzo mi zaszkodziła? Of choj, a, ile bestii, dobra, to ja uciekam. No, nareszcie jestem na swoim terenie, a z tyłu jest wieża maga w wiecznych gaciach. Of choj, goni mnie stado kotów, czy to miasto, a nie, to jakaś wiocha, jak wszystko, speed. Off, ociekłem im, o, to koleś w dresie, pyta hahaha, chojo, hono to, pogadamy se w dopejżo zwierza, o a jaki to bol, czego to szukasz ziom, jesteś za raperami czy za hip-hopowcami, bo wiesz, my ziomale trzym się razem, yo yo, za raperami chyba, no, to spoko ziom, Max i King Nice, miasto jest tam, na zadopio, to za moimi plerami ziom, ale najpierw zrób ta coś dla mnie, wyrwij ta z ziemi rzepę, trzyma się jak cholera.
Ech, i znowu do roboty, idę zrywać se rzepę. Tylko czemu ten kolo gadał, że rzepa trzyma się mocno ziemi? Aha, temo, pist pist, korwa, chlast chlast, no, udało się wreszcie, teraz pozrywam te fiotki i wsadzę je ziomalowi. Hono to, już do ciebie idę wsadzić ci te pyty. Gogo power bezi, o nie, to owca, ok, już mnie nie gonią, wsadzić ci te pyty?